No, cześć Anita. Słuchaj, no to takiej wysokości robię, no zobacz. Nie mogę bardzo to jakby tak telefon upadł, to katastrofa. Widzisz? Tam pola, lasy, rzeka daleko jest, rzeka. No. O, takie rusztowania są właśnie zrobione. I tutaj wchodzi się do góry po drabince. Cak, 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 cak. Widzisz? Wchodzę wyżej. O, tutaj wieje wiatr. Muszę schować sobie pokrowiec, bo mi zaraz zwieje. A jestem na 70 metrach. I wchodzę wyżej. To są takie pałąki, o widzisz? O, jestem teraz na samej górze. Na samej górze to jest 76 metrów, coś takiego. Tam widać, widzisz, dalej jest ten. No. Tu jest ta rura, co spławam przez ta gruba. To jest koniec tej rury. Widzisz. Tu daleko mamy, o. Gdzieś tam szklarnia jest ta duża. Zakład. Z tej strony jakieś baseny, te. No jest przepiękny widok. Na samej górze jest to. Widzisz, jakie rusztowanie jest? Takie barierki są tylko. No i dziury są, widać, że przez dziury, widzisz dziury? Widać, o, jak odstawiam nogę, to są dziury, nie? Także takie wysokości. O, ten komin jestem wysoko, no. Trochę się trzęsie, tu chodzi rusztowanie, no ale tak jest, no. Tej lęku wysokości raczej nie można mieć. No, dobra. Kończę, tam fajne, fajne widać ten Wittenbergę. Dobra. Pa, kochana, wieje troszkę, wieje. Wiatr duży, to właśnie to miasteczko, o, co widzisz.